Dziś o tym niebezpiecznym powikłaniu stosowania dużych dawek witaminy D i miażdżyca tętnic to najmniejszy problem, bo megadawki tej witaminy uszkadzają nerki i powodują arytmię.
Suplementacja witaminy D jest bardzo ważna, zwłaszcza teraz, jesienią, zimą, ale jak mądrze suplementować, żeby nie zrobić sobie krzywdy? I co najważniejsze, przy jakich dawkach dochodzi do tych groźnych powikłań?
Dlatego w tym filmie dowiesz się, jak mądrze suplementować witaminę D, aby zapobiec tym powikłaniom u dzieci i dorosłych. Czy przyjmować witaminę D razem z witaminą K dwa?
Jaki powinien być optymalny poziom witaminy D we krwi? Tu zaznaczymy, że zdecydowanie większy niż ten, który zaleca mainstream. A na końcu wyjaśnimy Tobie, skąd się w ogóle wzięła ta fobia na witaminę D trzy.
Są już dostępne nasze najnowsze książki.
Znajdziesz je na stronie bracia rodzeń kropka p l.
Zdrowie zaczyna się od wiedzy. Ale zacznijmy ten film tradycyjnie już od pięciu ciekawostek. Pierwsza z nich to taka, jak powstaje witamina D. I tego jeszcze nie mówiliśmy u nas na kanale. Wyobraźcie sobie, że wystarczy piętnaście do trzydziestu minut, by skóra wytworzyła nawet do dwudziestu tysięcy jednostek witaminy D dziennie. Żaden suplement tego nie jest w stanie przebić.
To ja tylko dodam, że te trzydzieści minut to nie w samochodzie, nie w biurze, nie w domu, nie w piwnicy, tylko musi być na słońcu, bez filtrów na skórze, a to coś, jak się okazuje, niestety większość osób w tym świecie nie jest w stanie tego zrobić.
I dlatego tak ważna jest suplementacja, bo witamina D jest bardzo ważna. Jest tak ważna, że nazywamy ją hormonem steroidowym właściwie, który twoje ciało produkuje samo, tak jak testosteron czy chociażby kortyzol.
To prawda. No i najważniejsze funkcje witaminy D, no to nie da się ukryć, że reguluje setki genów, czyli jeżeli jej nie ma, no to pewne transkrypcje genu, czyli na przykład tworzenie białka, które jest zakodowane na danym genie, nie ma miejsca albo jest upośledzone. Czyli mówiąc obrazowo, enzymy, aminokwasy, różnego rodzaju szlaki biochemiczne są upośledzone, jeżeli nie ma witaminy D.
Wielokrotnie mówimy o witaminie D w kontekście odchudzania i zdrowia metabolicznego i to prawda, nie ma zdrowia metabolicznego bez witaminy D, a zbyt wielu naszych pacjentów ma ten poziom witaminy D nawet poniżej dziesięciu nanogramów na mililitr, a w dalszej części filmu odpowiemy, jaki jest optymalny poziom witaminy D we krwi.
Ale tu jeszcze dodam przed tym, że niestety oba, bardzo to jest niebezpieczne, że mainstream zaczął jednym głosem straszyć witaminą D. I wielokrotnie słyszę od pacjentów, że mają poziom czterdzieści, a ktoś się już boi zwiększać tego poziomu. Słyszałem, że nawet poziom trzydzieści uznawany jest za prawidłowo, a jak się okaże w dalszej części filmu, no to jest pierwsza, pierwszy krok do naprawdę pro- dużych problemów metabolicznych. Kolejną ważną rolą jest to, i myślę, że to jest kluczowe, że odpowiedni poziom witaminy D stabilizuje nastrój, wpływa na, na funkcjonowanie mózgu. Pamiętam takiego pacjenta z depresją, który właściwie jedyne co musiał zrobić, to przyjmować odpowiednie dawki witaminy D i jego nastrój diametralnie się poprawił.
Bo nieprzypadkowo receptory witaminy D szczególnie koncentrują się w mózgu, przecież to się klei i jest to logiczne, że bez tej witaminy D twój mózg i funkcje poznawcze są na niewłaściwym poziomie.
I stabilizacja poziomu wapnia, fosforu jest oczywista, ale przejdźmy do czegoś ważniejszego. To jest zmniejszanie ryzy- ryzyka chorób autoimmunologicznych. Mnóstwo pacjentów, którzy z chorobami skóry, atopowe zapalenie skóry, czy na przykład łuszczycowe zapalenie skóry, po suplementacji witaminy D naprawdę znaczna poprawa. To było, powinno być podstawowy element leczenia we wszelkich chorobach autoimmunologicznych, już nie mówiąc oczywiście o jedzeniu niskowęglowodanowym.
Wiecie już w takim razie, jak ważna jest witamina D i co powoduje lub czego nie powoduje, jeżeli jej nie ma. Przejdźmy więc do ciekawostki numer dwa i odpowiedzmy na bardzo ważne pytanie, skąd wzięła się fobia na temat witaminy D i jej szkodliwości. I tutaj chciałbym przytoczyć pewne, pewne badanie, pewien artykuł z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, który właśnie pojawia się na ekranie, od, zatytułowany Zmią- Związek między hiperkalcemią wieku dziecięcego a witaminą D. Implikacje dla zdrowia publicznego w Ameryce Północnej.
To ja skomentuję tylko, że uważam, że ta, cała ta historia, o której za chwilę powiemy, ma wpływ na myślenie i postrzeganie toksyczności witaminy D w czasach obecnych. To jest trochę tak jak cała ta hipoteza cholesterolowa z lat siedemdziesiątych ma konotację dzisiaj, czyli wielu lekarzy myśli, już dietetyków tym bardziej, że ten cholesterol, który spożywamy, on się przekłada na chorobę sercowo-naczyniowe. No zostało im to z historii, mimo tego, że już badania tego nie potwierdzają.
Co mówi ten artykuł? W Europie lat czterdziestych i pięćdziesiątych zaczęto dodawać witaminy D do wielu produktów, takich jak mleko, masło czy pieczywo.
Tak. Tak.
Część niemowląt w tamtych czasach, jak się później okazało, o czym w dalszej części filmu, miała wrodzoną wadę metabolizmu witaminy D, a konkretnie mutację C Y P dwadzieścia cztery A jeden. Zapamiętajcie tą nazwę.
Mhm.
rozwijała się u nich hiperkalcemia, ale nie z powodu witaminy D.
Nie z powodu witaminy D, tylko z powodu tej mutacji.
W efekcie cała lawina ruszyła. Pojawiły się doniesienia, artykuły i wytyczne oficjalnych instytucji zabraniające wręcz nadużywania witaminy D. Lekarze zostali przestraszeni i witamina D na całe pokolenia, na, na całe pokolenie straciła swoją magiczną moc.
E, to prawda, mimo tego, że odwoływano później, to pokazywano, że to jest wyjątkowa sytuacja, że nie, nie interpretowano to, a, ale mm, fakt jest taki, że to zostaje. Po prostu to zostaje. To jest trochę tak jak z plotką. Jak rzuci ktoś takiego szczura medialnego, wszyscy o tym mówią, a później jak już nawet ktoś wycofa te słowa, to już mało kto się tym interesuje, bo to nie jest takie medialne, nie jest takie popularne. No, pozostaje to w mózgach.
Wobec tego ta metaanaliza o tytule Mutacje w genie C Y P dwadzieścia cztery A jeden i idiopatyczna hiperkalcemia niemowlęca przeanalizowała to i autorzy no, wysnuli następujące wnioski. Dzieci zatrute, w cudzysłowie oczywiście, witaminą D w latach czterdziestych i pięćdziesiątych miały wrodzoną mutację. Ta mutacja uniemożliwiała rozkład aktywnej formy witaminy D, co prowadziło do hiperkalcemii przy normalnych dawkach, a nie z powodu nadmiaru witaminy D w populacji. Wniosek badaczy jest następujący. Historyczne epidemie rzekomej toksyczności witaminy D wynikały z nierozpoznanej choroby genetycznie, a nie z suplementacji. I teraz zobaczcie, no choroby genetyczne w społeczeństwie się zdarzają, ale my jako przedstawiciele, my jako lekarze, a tym bardziej instytucje powinny dawać wytyczne dotyczące większości populacji, czyli nie można z całym, z całą pewnością i odpowiedzialnością to mówię, tworzyć wytycznych na podstawie jakiejś drobnej części chorób genetycznych, ponieważ ja rozumiem, tak, te osoby powinny wejść w jakiś program wykrywania tych chorób genetycznych, ale nie można przestać rekomendować witaminy D w prawidłowych dawkach tylko dlatego, że w populacji jakiś ułamek procenta może zachorować na chorobę genetyczną.
To prawda, zwła- zwłaszcza, że na, na dowód mam też swoje wyniki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętam ten czas, że zapomniałem suplementować witaminy D dokładnie na trzy cztery miesiące i sprawdziłem sobie i okazało się, przeraziło mnie to, bo wcześniej brałem dwadzieścia tysięcy dziennie i zrobiłem tylko przerwę na trzy miesiące w okresie no, jesień, jesiennym, czyli wtedy, kiedy ona się zużywa bardzo, kiedy jest bardzo niezbędna i jeżeli nie suplementujemy, to naprawdę mamy duży problem. I u mnie wynik wyniósł dokładnie, zobaczcie, trzydzieści dziewięć przecinek osiem. To dobrze czy źle?
Siedem lat temu dla mnie byłoby dobrze, a dzisiaj jest to zdecydowanie niedobór.
Dokładnie, powiemy, jaki jest ten optymalny poziom za chwilę. Ciekawostka trzecia.
Ile musi być tej witaminy D, ile musimy brać, żeby doszło faktycznie do powikłań?
No i trzeba powiedzieć sobie jasno, tak powikłania się zdarzają, tak, żeby do nich doszło, naprawdę trzeba się postarać, albo ktoś musi się postarać, żeby te powikłania miały faktyczne miejsce, ponieważ objawy zatrucia pojawiają się przy dawkach mniej więcej między pięćdziesiąt tysięcy a sto tysięcy dziennie przez wiele tygodni lub nawet miesięcy, lub gdy preparat zawiera błąd produkcyjny, co też się zdarzało, czyli na przykład zamiast dwóch tysięcy jednostek masz dwieście tysięcy jednostek. No i masz tu babo placek, wtedy poja- mogą pojawić się problemy, więc realnie nasza społeczności niezależnie myśląca jest to praktycznie niemożliwe.
I, i uważam, że to jest bardzo e, groźny przekaz, e, że mówi się tylko o toksycznych dawkach, o różnego rodzaju przypadkach ktoś mówi, ale nie daje kontekstu. Nie mówi, że to jest choroba, e, osoba z mutacją, nie mówi, że to jest osoba, która w sposób nieracjonalny suplementowała tą witaminę D. I to przekłada się niestety na postępowanie i ostrożność wielu e, osób, które zalecają na przykład przy głębokim niedoborze <clears throat> delika- i przy otyłości bardzo niziutkie dawki.
I przy otyłości, Łukasz.
Ja wielokrotnie u swoich pacjentów stosowałem dawki trzydzieści tysięcy przez wiele miesięcy, bo mieli wysoki niedobór, mieli insulinooporność, to było niezbędne, dzięki temu leczyli wiele, wiele chorób i regulowali te poziomy i zastraszanie takimi dawkami, uważam, jest nieodpowiedzialne. Nieodpowiedzialne.
Jesteśmy lekarzami i marzy nam się, aby każda osoba chora na insulinooporność, cukrzycę typu drugiego i choroby współistniejące, takie jak nadciśnienie tętnicze, stłuszczenie wątroby czy zespół policystycznych jajników, posiadła wiedzę, która pozwoli jej wycofać te choroby przewlekłe.
Problem polega na tym, że skorumpowany, trzeba tak powiedzieć, system daje nieaktualną wiedzę w postaci szkodliwych wytycznych.
Bierzcie zdrowie w swoje ręce, zdobywajcie aktualną wiedzę. Taka wiedza jest też w naszej książce Jak pozbyć się insulinooporności i wycofać cukrzycę typu drugiego.
Przede wszystkim to wiedza niezależna. Bierzcie zdrowie w swoje ręce.
Strona w w w kropka bracia rodzeń kropka p l.
Więc zapraszamy was teraz do ciekawostki czwartej, a ona jest w Grecji. Byłeś w Grecji?
Byłem w Grecji.
Słońce, e, co tam jadłeś?
Słońce, słońce, dużo brudu, nieposprzątany kraj, chaos, to mi się kojarzy.
Mie- mięso? O, taka kultura. Taka kultura, to prawda, też byłem, widziałem to, ale rozmawiałem też z lokalnymi i to wynika jasno z ich historii i <laughs> z podejścia do życia.
Tak, taka kultura, no ale... Bo tutaj trzeba w tej ciekawostce wspomnieć o greckim lekarzu, który, można powiedzieć, obnażył błąd systemowy dotyczący witaminy, ponieważ Dimitros Papadimitriou, grecki endokrynolog dziecięcy, opublikował w dwa tysiące siedemnastym roku słynny artykuł The Big Vitamin D Mistake, czyli wielka pomyłka z witaminą D. Udowodnił w nim, że oficjalne zalecenia są oparte na błędzie statystycznym.
By dziewięćdziesiąt siedem przecinek pięć procent populacji osiągnęło minimalny poziom dwudziestu nanogramów na mililitr, potrzeba osiem tysięcy osiemset jednostek dziennie. Zalecenia są zaniżone, więc praktycznie dziesięciokrotnie.
No to prawda. <laughs> Ciekawe, czy wielu go wtedy słuchało i czy leciał na paskach w telewizjach informacyjnych, w takim, nie wiem, Medonecie czy W P Zdrowie. <laughs> Wątpię, ale...
Wobe- wobec tego, wobec tego, co my zawsze rekomendujemy naszym pacjentom, to rzeczywiście przychylamy się do y, tego lekarza i zaczynamy suplementację, rekomendujemy dawki początkowe, takie jak tutaj widzicie, czyli dwa tysiące jednostek dla dzieci poniżej pierwszego roku życia, cztery tysiące dla dzieci i młodzieży w wieku jeden do osiemnastu lat, dziesięć tysięcy dla osób dorosłych powyżej osiemnastego roku życia.
Mhm. Początkowe. Ale to ja bym dodał, że to, że to nie, nie, nie wlicza otyłości, czyli, czyli ja bardzo często daję razy trzy u osób z insulinoopornością przez parę miesięcy, żeby osiągnęły dawkę, opty-, poziom optymalny.
Nie wlicza otyłości. Następ-, tak. Następnie suplementację należy prowadzić o-, przez około trzy miesiące albo do momentu osiągnięcia poziomu, odpowiedniego, e, poziomu w zakresie między no, sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt tak naprawdę, e, a następnie kontynuować przyjmowanie dawki, e, podtrzymującej.
No to tutaj już przeszliśmy do, te, do tej ciekawostki piątej, bo ciekawostka piąta jest taka, że optymalny poziom powinien wynosić właśnie między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt nanogramów na mililitr. Ty, o, ale to ja tylko to powiem, że ty, bo raz mówimy osiemdziesiąt, ja, ja osobiście uwa-, ja osobiście wybieram jeszcze wę-, węższy zakres między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt i tak mówię swoim pacjentom, tak jak, jak próbuję to u, u siebie próbuję tak utrzymać, bo takie są moje obs-, obserwacje, że z tym poziomem najszybciej, najłatwiej wyjść z insulinooporności i później utrzyma-, utrzymać zdrowie metaboliczne.
Czyli zdecydowanie tak. Ej, zobacz, jakie masz na twój, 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 twój wynik badań, jakie są normy, bo przestrzegamy, nie sugerujcie się normami laboratoryjnymi. Ty powiedziałeś, że masz, miałeś badań trzydzieści dziewięć przecinek osiem,
Ym, no to dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to, to od, od zera do dwudziestu to jest deficyt.
czyli masz optymalne miałeś,
I pa-, patrz, od dwudziestu do trzydziestu jest suboptymalne, czyli to jest też takie, niektórzy uważają, że to jest norma.
a trzydzieści pięćdziesiąt?
E, optymalne trzydzieści pięćdziesiąt. Czyli trzydzieści ktoś powie, że to jest optymalne.
Tymczasem, tym, tymczasem uważajcie, komórki odpornościowe mają maksimum receptorów aktywowane powyżej między czterdzieści a pięćdziesiąt nanogramów na mililitr. Powyżej czterdzieści pięćdziesiąt, czyli nie ma maksimum działania układu odpornościowego, jeżeli osiągniesz wartości witaminy D we krwi do pięćdziesięciu.
Mhm.
Dopiero powyżej pięćdziesięciu zaczynają dziać się fajne rzeczy. Komórki trzustki najlepiej funkcjonują przy powyżej pięćdziesięciu.
Maleje ryzyko chorób autoimmunologicznych powyżej pięćdziesięciu, stabilizuje się gospodarka glukozy, czyli my chcemy, żeby twój organizm był w dobrej formie, a nie takiej tylko suboptymalnej. Wobec tego pamiętajcie, między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt badajcie poziom witaminy D i uzupełniajcie prawidłowymi dawkami witaminy D.
No to kolejna ciekawostka, takie pytanie bym powiedział, czy potrzebna jest witamina K dwa przy takich dawkach, które my rekomendujemy?
I oczywiście ja mam takie podejście, że jak już kupujesz suplement czysty, to niech tam będzie witamina K dwa, ona jest oczywiście potrzebna, ale ja bym chciał też zaznaczyć, że osoby zdrowe, osoby ze zdrowymi jelitami i prawidłowo się odżywiające, nie zabraknie im witaminy K dwa.
I też my nie mówimy o dawkach trzysta tysięcy, to jest dawka dziesięć, dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści tysięcy, rzadko trzydzieści tysięcy.
Oczywiście.
Ja, ja, no okej.
Więc znajdziemy bardzo dużo witaminy K dwa w serach długo dojrzewających, takich jak Gouda, Edam czy Emmentaler. I to jest bardzo ważne. Na pewno żółtka jaja od kur z wolnego wybiegu, masło, nabiał od krów karmionych trawą, a także ciemne mięso i podroby. Te produkty zawierają formę M K cztery, która działa szybko. Czekaj, bo tu coś mi wkleiłeś.
Mhm.
Która działa szybko, yy, choć krócej niż M K siedem. I teraz uwaga, uwaga, uwaga. K dwa praktycznie nie występuje w roślinach. Dlatego w diecie współczesnej ubogiej w fermentowane jedzenie łatwo o jej niedobór. Czyli tak, zdecydowanie, jeżeli nie jesz tych produktów, musisz dostarczyć witaminę K dwa yy, z suplementem. Jeżeli odżywiasz się prawidłowo, nie jest to aż tak konieczne.
Jak na studiach analizowaliśmy dietę planetarną, no krytycznie oczywiście, to okazało się, że ona jest bardzo niedoborowa, już nie tylko witaminę D, tam nie pokrywa zapotrzebowania, w sześćdziesięciu procentach jest niedobór, ale na przykład taki, takie niezbędne elementy jak żelazo hemowe, czy, czy selen, czy inne witaminy i minerały. I to jest dieta, która jest oparta głównie o rośliny. Niebezpieczna tendencja, powinniśmy się bać wszelkich diet, które ograniczają mięso, ryby i roślinne źródła białka.
Także wiecie już wszystko o witaminie D, suplementujcie, odżywiajcie się prawidłowo, żeby tę witaminę D razem z K dwa dostarczyć do organizmu w sposób naturalny.
Poprawie zwierzęce źródła białka, czyli takie diety, które ograniczają zwierzęce źródła białka, B.
Są B.
B to B, co mówi B?
B.
Baran. Dobrze, Rafał. Brawo.
Dziś o tych trzech nabiałowych produktach, które blokują odchudzanie, mimo że uważane są za zdrowe.
W tym filmie wyjaśnimy Tobie, czy nabiał uzależnia,
Czy osoby z chorobami tarczycy takimi jak Hashimoto mogą jeść nabiał i ile?
który nabiał ma najwięcej węglowodanów, a który najmniej.